Cześć, jestem Waffel z Minecraft Dungeons. Dzisiaj przyjrzymy się jednej bardzo ciekawej brońce. Jest to mechaniczna piła. Wiele osób mówi, że jest to broń lepsza od karwaszy. Czy rzeczywiście? Zobaczymy. Dlaczego jest ona taka wyjątkowa? Ogólnie polega ona na tym, że może ciągle atakować i po pewnym czasie się przegrzewa. I nie możemy wtedy nią w ogóle atakować. Jednak jest pewna ciekawa właściwość. Jeżeli mamy albo wirowanie, albo falę uderzeniową, czyli że na końcu serii mamy specjalny atak, to wtedy można to wykorzystać bardzo ciekawie. Jeżeli spamimy, to można robić to szybciej niż karwaszami. Normalny atak, tu bijąc normalnie, jest wtedy wolniejszy, ale no te wirowanie i tak dalej jest znacznie szybsze wtedy. Więc zobaczymy, jak to będzie nam działać, czy będę odczuwał jakąś większą różnicę z karwaszami. Znaczy, zamiast karwaszy chciałem również przetestować łuk wykręcanych pnączy. Uważałem na początku przed przetestowaniem tego, że może to być najlepszy nowy łuk, bo jeżeli weźmiemy sobie z takimi enchantami tutaj, to skombimy, to będziemy w stanie cały pokój wziąć w truciźnie i wszystkich zabić. Jednak jest jeden problem, taki, że ta trucizna jest bardzo słaba. Także tak, co byśmy sobie tu wzięli? Nie wiem, może jakiś nether? Ogrywałem na streamie, ale tak normalnie nie ogrywałem. Co to jest? Zaczyna próba. Koniec gry, gdy umrzemy i mamy poszukiwacza i emeraldy nas leczą. Okej, to grałem na streamie. Na streamie w to grałem. W któryś, ale na mapie lodowej jakiejś. Potrzeba tutaj... Przekupstwo śmierci się przyda. 160 level, nie, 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 muszę to wyekspić. Dobra, pójdźmy po prostu na fortecę Netheru i tyle. Nie miałem za dobrych właśnie, bardzo długo farmiłem, dropnęła mi tylko jedna taka unikatowa piła i ze średnimi enchantami. Na szczęście zwirowanie, ale jakby nie miałem tutaj zbyt dużych wyborów co tych enchantów dwóch, no wziąłem podwójny promienisty cios, będziemy się bardzo dobrze leczyć i to bardzo mi się tu przyda przeciwko tym szkieletom. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Jezu, jak ja mocno obrywam już, co jest? Ej! Tak być nie powinno chyba. O, jest piła od razu. Kurde. No i zdechłem. Dawaj, dawaj, dawaj go. Nie wiem, jakoś nie pasuje mi ta broń za bardzo. Ale wali mocno tym. Ale on się leczy, z czego on się leczy? A bo oni mają promienisty strzał, to dlatego mi tak nie idzie. Oni się leczą nawzajem. Ale nie, karwaszami szło szybciej chyba, tak mi się wydaje. Szybciej umierali. Teraz będzie gaz, zobaczymy, jak z gazem pójdzie. O nie, jeszcze to coś jest, ścieżka ognia. Jak się rozwali piła, to trzeba uciekać.
Chodź tu, chodź, muszę się odleczyć. Jak się muszę odleczyć, to po prostu walę normalnie. Chodź, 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 chodź. Nie, no to z odleczeniem nie idzie. Niby podwójny promienista, ale to leczenie jednak leży trochę. Tak naprawdę, no. Ale to wali tym wirowaniem, jak sobie biorę grzybka. Masakra jakaś. Patrzcie to. Nie, no dobra, miał przerwę, ale nie wiem. Wydaje mi się, że karwasze jednak lepsze. Lepiej mi znacznie z nimi szło. No i nie muszę spamić ciągle. Weź, jak mi się to zmęczy palec po 20 minutach, co to będzie? Jezu, jak oni strzelają, co to jest? Weźmy w nich strzelmy, zobaczmy, cokolwiek to zrobi. No, ile im to zabierze? Dosłownie nic. Nic, to jest po 3000 im to zabiera. A taka piła już tam zabierała 600 tysięcy. Więc to jest nic. A może ja w ogóle przyspieszę grę? Tak jak to mieliśmy w zwyczaju. Zazwyczaj razy półtora tak klasycznie. Żeby nie było tak wolno wszystko. Żeby tutaj przyspieszyć sobie rzeczy. Może to spamienie będzie trochę mniej efektywne, ale cóż. Ale nie, no dalej jest git, jest git. Załatwią mnie zaraz. Co z tym leczeniem? Halo, halo. Halo, halo. Naprawdę. To powinno mnie odleczyć tak już mocno. Ja mam dwa promieniste na raz. Nie wiem, może jakbym miał falę, to by mi szło lepiej trochę. Aczkolwiek nie wiem, jak tu ludzie mogą grać tym normalnie. Spamiąc tak ciągle, nie wiem. Naprawdę. Powalone. Ale właśnie bardzo dużo się tutaj to farmi. Mało skrzynek, w ogóle, nie wiem, te unikaty to zupełnie nie chcą siadać, absolutnie. A AFK farma nie zadziała, bo z blazów nie dropią itemki. Właśnie, to jest najgorsze. Próbowałem, nie dało rady. Żaden itemek nie dropnął. Expa zdobyłem z 2 levele, ale itemka żadnego. Regeneracja, no pięknie. Chodź tu, chodź, chodź. Dobra, wypad, wypad, wypad. Tych trzeba załatwić i spierdzielamy, spierdzielamy. Nie ma co. A to trzeba będzie się chyba cofnąć jakoś. Chodźcie, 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 chodźcie. Mechaniczna piła kolejna? Ale... Jak to tak? A, super. W sumie jakby nic mi nie zmieniło. A będzie na sprzedaż. Właśnie, robię lepszy sklepik. Taki... Czekajcie, pokażę wam. Tylko on jeszcze nie jest gotowy. Nie wiem, kiedy będzie gotowy. Zostało mi chyba tylko kilku broni dodanie, które ostatnio wyfarmiłem. I te.
Jak to się nazywało? Ta zbroja. Zbroja Regenata. O, nie wiem, zapominam takich oczywistych nazw. Tutaj zamiast pisać na czacie Wafel daj mi ten, Wafel jak kupić i tak dalej, po prostu bierzecie sobie, wchodzicie na stronkę, którą macie tutaj w opisie, będziecie mieli na każdym streamie w opisie i sobie przeglądacie. Macie wszystkie tutaj rzeczy. Jeżeli będzie jakiś update cen, to możecie sobie obczaić. Tutaj każda po kolei broń, enchant, wchodzicie sobie na przykład, czytacie kuszę implozji, tutaj nie widzicie dokładnie tych rzeczy, ale wydaje wam się, że na przykład ten enchant to jest ten, który chcecie. Bierzecie sobie tak, nie wiem, pokaż obraz tła, macie całe to, wszystkie itemki tutaj. No i po prostu bierzecie sobie, klikacie, wpisujecie swój nick, no i ja dostaję powiadomienie, mam to wszystko zapisane w jednym miejscu i mogę sobie kliknąć, kiedy to zrealizuję. Jest to bardzo proste zarówno dla was, jak i dla mnie. Tylko jakby muszę robić zdjęcia 50 broni i potem to wszystko dodawać. I 50 razy pisać to samo. Ten sam opis, ta sama nazwa, ta sama cena, ta sama ilość, wszystko. Ale wracając do Dungeonsów, umarłem. Coś mnie zabiło. <laughs> Ja pierdzielę, ale ja jestem five head normalnie, nie? Dobra, teraz ich rozwalimy. Ale ja się w ogóle nie chcę leczyć, patrzcie to! To mnie w ogóle nie leczy praktycznie. A pewnie też dlatego, że oni szybko umierają w sumie. Dobra, jak tam gaści? Gdzie ty jesteś? Gdzieś tu musi być, chłop. Tylko nie wiem gdzie za bardzo. Na razie Enderman tu jest. No wszyscy umarli. Ale TNT się rzuciło przynajmniej. Dobra. Gincie, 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 gincie. Nie wiem, nie idzie mi z tym, absolutnie, absolutnie. Gdzie jest Enderman? Świnka, świnka, świnka. Gin, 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 gin. Możecie chyba nawet usłyszeć, jak ja klikam tą myszką, jak powalony. Kusza bloczkowa. Właśnie, ogarnąłem, co robi ta kusza bloczkowa. Ona ładuje sobie strzał, maksymalnie 5. Możecie albo strzelać, albo możecie strzelać cały czas, co kilka sekund, albo możecie sobie wystrzelić na przykład, nie wiem, 3 strzały na raz, albo 4, 5, zależy jak tam chcecie, nie? Czemu ja tak mocno obrywam? Ej, no serio? Co jest? Ja mam dobrą zbrojkę, wszystko jest git. A jednak mocno obrywam. Nie wiem, jakby to leczenie nie działa aż tak dobrze. No patrzcie na to, kiedy promienisty wchodzi? No prawie nigdy. Coś słabo. A tak dobry, ale w obronę trochę leży. No patrzcie, jak to wchodzi. Raz mnie odleczyło. Raz. Karwasze by już to rozwaliły. I by mnie odleczyły w całości. To wali mnóstwo tych wirowań i tak dalej, ale... No spoko, wali wirowania. Jest mocne bardzo pod atak, ale pod obronę to jest jakieś dziadostwo.
No bez obrony to ty leżysz normalnie, nie? Nie ma opcji. Kurde, no szkielety, nawet ochrona mi tu nie pomoże. Grzybek. Dobra, potka poszła już od razu. Gin, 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 gin. Gong. I rozwalcie ich jak najszybciej. Tego rzucacza też, bo mnie tutaj przeszkadza. No ja zaraz zginę, no i umarłem. Nie, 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 ja wam mówię, to nie jest lepsze od karwaszy, nie, nie, nie. Pod żadnym pozorem. Nie, teraz weźmy chwilę, pograjmy karwaszami, tak dla porównania, nie? Żeby nie było, że a, karwasze też by tu nie dały rady. One tu dadzą radę na luzie, to nie będzie żadnego problemu. A później jeszcze spróbuję bez spamienia, co? Zobaczymy, jak to będzie. Ludzie mówią, żeby spamić, widzicie? Patrz, jak to leci. Ludzie mówią, żeby spamić, ale no wiecie, jakby ludzie czasami mają słabe taktyki i tak dalej. Patrzcie, normalnie stoję se w ich ogniu, nic mi się nie dzieje. O, laska słońca, nie wiem, jak, może to do run będzie jakieś dobre. Nie mam pojęcia. Patrzcie, no ewidentnie. Oni padają w sekundę. Przecież to jest po prostu o niebo lepsze od tego, co przed chwilą było. No jak tam, Enderman? Gdzie ty jesteś? Tu. Ej, w sumie jakby obrażenia też są lepsze trochę. Chyba. Nie wiem, pod obronę na pewno słabe. Z tym leczeniem? Nie, nie, nie. I zauważcie, że to ma dwa promieniste, nie jeden. Więc powinno być znacznie lepsze. Dobra, zobaczmy teraz bez spamienia. Wirowanie będzie leżało, ale no... Zapewne będzie lepiej działało w tym wypadku leczenia, na które tak teraz narzekam. Ha. Dobra, teraz trzeba uciekać. Uciekać. Znowu, znowu. Cyk. Nie jest źle. Ale nie powiedziałbym, że to jest najlepsza broń. Kurde. Powiedziałbym, że spamienie pod... Jakby takie dwa tryby to może mieć. Spamienie jest pod atak, a obrona jest... Obrona to jest ciągły taki ten. Ciągłe bicie. Nie, ja myślałem, że sobie będę mógł fajnie karwasze zamienić na tą broń. Ale jak widzę... Nie, ja nie zamierzam tak spamić. Jak mi padną ręce normalnie, nie? Dobra, czas używać trochę tego łuku. Nie jest źle. Z tymi enchantami całkiem git to idzie. Dobra, gincie, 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 spamimy, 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 gincie, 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 szybko, szybko. Dobra, padli, padli. Patrzcie, jak ta trucizna działa. Przecież to jest nic.
Oni oberwą od strzału. No jakby główną zaletą tego jest ta trucizna. Ale dlaczego ona jest taka słaba? Dlaczego oni tak ją... Przecież to jest beznadziejne jakieś. Nawet jakbym sobie wyboostował to... No patrzcie, on tu ma... Tu jest skumulowane tyle trucizny. O, jemu się nic nie stało. Nic. Do mapy glinów po raz pierwszy mi dropnęła. Szansa na przebijające. Właśnie, to co mówiłem, że ładujesz tu 5 strzałów. Możesz sobie cyk, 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 cyk. Albo tak strzelać po prostu. Więc takie no... Rasa dobrze, tak? Nie dla takich strzelających bez przerwy, ale takie rasa dobrze. Aczkolwiek i tak kusza implozji jest lepsza. Skończyły mi się strzały. A no tak, przecież tamta kusza ma mało strzał. Ja zużyłem je. No brawo ja. Ciekawe, czy w ogóle dam radę to przejść z tą bronią. Nie wiem, jak z karwaszami grałem, to na luzie to robiłem. A tutaj to ja mam problem normalny. Ja co chwilę potki używam, nie? Znaczy może nie tak co chwilę, ale często się przydaje bardzo. Kurde. Za dużo was tu. Zdecydowanie schabik. Tu dużo schabików dropi, na szczęście. Skrzyneczka i strzałki mam. Strzałki są. Dobra. Gin, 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 gin. Potka. Potka musiała być, bo bym padł. Nie wiem, karwasze są zdecydowanie wygodniejsze na pewno. To na pewno. Może nudne, ale wygodniejsze. Nie wiem, zamienię sobie broń na... Na pewno sobie zamienię broń na coś innego. Bo karwasze są już nudne, ale... No tego to ja nie biorę. Jest spoko, ale... No nie. Chociaż jakbym trafił coś dobrego z falą, to mógłbym wziąć niby. Chociaż nie. No nie wiem. <laughs> Niezdecydowany chłop normalnie, nie? Dobra, spierdzielać. Ja myślałem, że to będzie takie coś, takie super koks, co nie, że będzie miało jakieś mega super obrażenia i co jakiś czas po prostu będzie trzeba sobie uciec i wrócić. I wtedy atakować i rozwalić chłopa, ale cała taka seria, nawet go nie... To go nie chcę załatwić, taka cała seria nawet. Tutaj pijawka byłaby lepsza niż promienisty w tym wypadku. A zazwyczaj jest lepsza dla broni powolnych, ale nie wiem, jakoś dziwi. Czemu? Jakby... Przecież to jest szybka bardzo broń. To czemu ten promienisty tak słabo się załącza tutaj? Ja zabiłem 3 szkielety i trafiło mi się jeden promienisty tylko. No nie rozumiem tego. Nie, dobra, może już po prostu grajmy, jakby to już jest... Potwierdziłem tutaj, że to na pewno nie jest lepsze od karwaszy. Dobra, dwie T i spierdzielanko, nie mam zamiaru się z nimi tutaj tłuc, bo po co komu to? Dobra, potrzebuję jeszcze potkę i się odleczyć. Albo tu będzie chlebek. Tak, tak, tak. Tu mamy kluczyk, teraz będą chcieli mnie zabić. Właśnie, właśnie. Mamy 40 strzał i tu jest jeszcze więcej.
To kogoś trafiłem. I lecą po mnie! Dobra, schabik, strzały, drugi schabik. Czy tu jest coś jeszcze? Jest jeszcze dużo, dużo, jest dużo. Dobra. Padli, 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 padli. Dobrze. Wracałem po kluczyk. Coś tam jeszcze jest? Nie, chyba nie. Nie, słyszę. Jest szkielet, jest szkielet, to na pewno. Ej, nawet kilka. To się już ich tak zdejmie. Na luzie. Bez problemu. O, kolejni. Ale już niewidzialny byłem. Ha, i co teraz, panowie? O, cobblestone spadł na hita zszedł. Co? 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 Na to się nie pisałem. Halo? Halo, halo? Wy się mi tak nie pokazujcie tak o, po prostu randomowo. Odbicie. A, skubańca. Ciekawe by było, jakby gracz sobie zcheatował i miał 100% na odbicie i by spotkał szkieleta, który też miałby odbicie. No bo u nich to odbicie to jest 100%. I wtedy tak jakby ktoś strzelił, to ta strzała by tak ciągle leciała w tej z powrotem. Tak w nieskończoność. No ażby w końcu nie trafiła na jakiegoś innego moba, albo po prostu nie trafiła. To by było dziwne. Tam są jakaś elektryczność jest, nie chcę mi się tego z niej bić. Ajajajajaj. Potka, potka, już prawie umarłem. Gincie, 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 gincie. Uciekam, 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 uciekam. Potka. Potka siły jest tutaj. Trzeba wziąć. Gincie, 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 szybko, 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 szybko. Ach. No nie pykło. Nie, powinienem teraz bić ciągłym właśnie. Żeby się tam szybciej odleżyć. Nie pomyślałem o tym. Dobra. Jezu, prawie bym padł znowu przez niego. Dobra, gdzie to trzeba iść? Tam na dół, tam na dół. Dobra, dobra, to omijamy ten spawner i tak dalej. Niepotrzebne mi to jest w ogóle. Bo w sumie może być potrzebne, bo jakby umieram. Umiera mi to bardzo. Lecz mnie, lecz mnie, lecz mnie, lecz mnie. Dobra, jakoś tam się odleczyłem. Trochę mi to zajęło, ale dobra. O, schabik. Dobra, regeneracja jeszcze przez 10 sekund. No trochę niewiele. Siłka, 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 to szybko, szybko, szybko. Póki mamy siłkę. Chociaż ona trwa pół minuty, więc w sumie nie trzeba się tak śpieszyć. Dobra, ja uciekam i strzelam z tego. Nie, potka. I lecimy na nich. Bo już ta trucizna mnie tak tłuka, ja bym zaraz zdechł. Znaczy, od niej, od trucizny nie umrę. Ale byłbym na hita. Oni by mnie załatwili. Ajajaj. Nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze. Dobra, do nich. Ochronka. Chociaż niewiele mi to da na te szkielety. Spierdzielanko, spierdzielanko, uciekaj, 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 uciekaj.
Cokolwiek tędy przejdzie, umrze. No chyba, że ja. Dobra, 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 dobra. Jadziem z nimi. Jadziem, jadziem, rozwalamy ich, rozwalamy. I umarłem. Co oni mają? Czekaj, czekaj. Jakieś te blazy są chyba mocne wyjątkowo. Ochrona! A, to takie buty. No i jeszcze te. Szkielety miałem ostatnio łuku, nie? Kurde, już nawet pół poziomu nie przeszedłem. Chociaż nie, to już jest połowa. Dopiero pół poziomu już mam ostatnią szansę. No co to ma być, no? O Jezu, nie, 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 nie. Ej, nieźle. Ej, ogólnie znerfili tą elektryczność. Już nie jest taka mocna. Bije szybciej, ale znacznie, znacznie słabiej. I ogólnie jest tak mniej więcej chyba o 1/3 słabsza. Jeśli tak, wiecie, obliczyć te obrażenia na sekundę tak średnio. Dobra, tamtędy i... Nie, w którą stronę, na górę. Dobra. Rozwalamy tego na szybko. Tego szkieleta też. Ochronka. Ej, chyba przez przypadek walnąłem gong. Aj, no ja leżę na low jestem. Dobra, jakby co, to potka do użycia. Jest gotowo. Oj, tu się bardzo przyda, jak najbardziej. Ich zaraz zmienię sobie kuszę, bo ta, która jest, ten łuk, który jest teraz, to jest masakra jakaś. Dobra, dobra, gincie, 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 gincie. Dobra. Ale padli i dlatego uwielbiam tą kuszę. To jest ewidentnie najlepsza kusza, nie wiem, jak można brać inną. Aj, koniec gry. Dobra, teraz sam sobie przejdę. Wy będziecie mieli to w przyspieszonym tempie. Przejdę sobie też na speedzie razy 1,5 z karwaszami moimi. I poczujemy różnicę. Nie będę używał nawet kuszy.
No ewidentnie nie ogarniam, co się wyrabia. Rozwalam i... Dobra, tym razem użyję... Specjalnie używałem potki, tak? Specjalnie używałem potki, żeby pokazać wam to leczenie. Za każdym razem, jak ich rozwalę, pójdę po ten walony klucz. Teraz oni się zrespią. Się zrespili. Co jest? Nie, specjalnie nie używałem kuszy ani potki, ale teraz to zrobię. Bo to jest zbagowane. Ja nie przejdę tędy. Nie ma opcji. Wow. W końcu. No jak widać idzie mi znacznie lepiej, jakby znacznie wygodniej mi się gra na pewno, nie boli mnie palec, ani nic. I... O, a, znowu! Nie, tym razem potka to był misklik, okej? Tak przyzwyczajenie po prostu. Raz umarłem tutaj właśnie, nie wiem, z głupoty czy coś. A raz przez to, że były ciernie i co tam jeszcze? A, elektryczność. Dobra, ale doszedłem mniej więcej do tego samego momentu, ok? Bez potki, bez kuszy doszedłem do tego samego mniej więcej momentu, jak przy pile z potką używaną wiele razy i łukiem też. Także no, broń jest mocna. Jest zdecydowanie mocna, aczkolwiek na pewno nie najlepsza. Na pewno nie lepsza od karwaszy. Niestety karwasze dalej zostają u nas na pierwszym miejscu. No, a chciałem jakąś zmianę. Tak samo z bronią dystansową. No ja mam tu kurde z podstawowych dungeonsów mam ekwipunek. Cały, cały. Nie, te artefakty jakoś pozmieniam, nie wiem, wezmę sobie fungusa albo te shurikeny. To też wygląda spoko, trochę z tego korzystałem. Ale tak ogólnie, no trochę jakby no, przydałoby się, żeby oni zrobili coś, co jest nie tylko fajne, działa spoko, jest jakieś takie nowe, ale i również, żeby było mocne jakkolwiek, no, żeby przebiło ten ekwipunek, tak? No dobra, także w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia i siemka!